Mocniej. O, jeszcze trochę. Już prawie się udało. Jeszcze. No, mocno. Już idzie. Idzie. Mocno. Tu, no, mama pomoże. No, teraz. Mocno. O, brawo!
Brawo!
I drugą teraz.
<laughs>
Teraz drugą. Nie, już nie zakładamy. Daj mamusi skarpetkę. Daj mamusi skarpetkę. Daj. A drugą masz, drugą. Julia. Zdejmij drugą. A gdzie druga jest? <laughs> A gdzie druga skarpetka? No daj mamie, daj mamie.
Chcesz sobie założyć skarpetkę? Tak? Chcesz sobie założyć?
Zdejmij, tu masz drugą. Zdejmij drugą.
<laughs> No. A Julia idzie spać, tak?
Cio. Daj drugą skarpetkę. Daj gili, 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 gili. A zdejmij tą skarpetkę. Zdejmij, bo ta nóżka też chce oddychać już. No dobranoc. Mocno, mocno. Mocno pociągnij. A, tak, brawo, mocno. No jeszcze raz, no. Jeszcze raz, mocno. No. Mocno. O, idzie, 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 idzie. Idzie. No jeszcze raz. No, jeszcze raz pociągnij. No, mocno. No tak, tutaj za to. No, ciągnij. O, jest, brawo, jeszcze raz. Zobacz, już pół nóżki widać, zobacz. No jeszcze raz. O, brawo!
A, brawo!
No widzisz? Masz dwie skarpetki zdjęłaś, tak?
Super, brawo!
I gołe nóżki.
No, wspaniale, Juluś.
Daj mamusi skarpetkę. Daj mamusia, zaniesie do prania. Tak. Jedziesz? Gdzie jedziesz? A ja jadę. Gdzie? A tak Aga.
<laughs>
Aga. Wołaj, Aga.
Daj mamusi. A drugą? Daj mi drugą. Daj mi. Daj. Daj. Daj.
Chcesz założyć? <laughs> No super, masz skarpetkę.
No daj mi. Daj mi. Daj skarpetka B.
<laughs> Chcesz mi dać skarpetkę? Dziękuję, dziękuję, weź.
Dziękuję. Skarpetka B. Mama wyrzuci do prania, tak? O, nie. Nie. Nie, nie. B czy nie? Skarpetka papa? Zrób skarpetce papa. Papa, tak, B. Do prania poleciała. Zrób tatusiowi papa.
Julia, papa.
Julia. Zrób tatusiowi papa.
Papa.
Tatuś ci robi papa.
Papa.
Zrób tatusiowi papa.
Papa.
Nie?
Papa, tak.
Ale nie mamie papa, tatusiowi papa.
Papa.
Ty wredoto. Tatusiowi papa zrób. Zrób tatuś papa.
Papa.
O, zobacz, tata robi papa, Julia. Zrób papa.
Papa, Julia.
Papa.
Papa, tak. <laughs> Papa. <laughs> Papa.